Dzisiaj dość ciekawy odcinek na temat dlaczego silniki się zacierają, więc jak jesteś ciekawy, oglądnij film do końca. Zaraz Wam przerzucę kamerę, Wam pokażę. Mamy tu taką prezentację. Prezentację. Tak Wam chciałem to pokazać mniej więcej, jak to wygląda, jak to się prezentuje. Co to jest? To są filtry oleju, tak? Więc yy, zaraz będziemy omawiać. Tutaj jest taki rekwizyt, bo nie mam takiego filtra, ale wrócimy do tego tematu. To są filtry oleju, które są stosowane w grupie Volkswagena. Czy Audi, czy, yy, czy, czy, czy Volkswagen po prostu. Tak się mniej więcej to zmieniają. Zaraz kilka, yy, kilka jakby yy, szczegółów o tych filtrach. Tak, to jest yy, ten duży filterek, to jest filterek yy, oleju od yy, A sześć dwa i pół yy, V sześć T D I, lata powiedzmy dwutysięczny rok, czyli słynny klekot, który się zaciera po pierwszym obrocie. Posiada taki duży filterek, tak? Tak jak wiemy, dwa i pół V sześć ma bardzo złą opinię na, na rynku, ponieważ wycierają się wałki rozrządu i generalnie te silniki były bardzo problematyczne. Jak chcecie jakiś większy temat na temat dwa i pół, to Wam mogę nakręcić, bo moim zdaniem do końca nie były takie problematyczne. Problem był jakby w obsłudze tych aut. Ale mimo wszystko, że wałki się wycierały, co generowało bardzo dużą ilość opiłków. Te opiłki szły w układ, te silniki stukały, ale jeździły, tak? Więc zaraz idziemy dalej. Tutaj mamy na przykład Passat B sześć, tak? Golf pięć, jeden dziewięć, dwulitrowy silnik, czy tam dwulitrowy silnik T D I, tak? Lata dwa tysiące osiem, dwa tysiące powiedzmy tam nie wiem, do których szedł. Jak widać, praktycznie jeszcze raz mniejszy, tak? Ale to w sumie jakby szczegół. Troszkę musiałem się poświęcić, ale się pobrudzę i Wam pokażę, jak ja to widzę. Czyli mamy jeszcze raz mniejszy. Tu mamy filterek, to jest najnowszy R S, R S, silnik akurat w R S sześć C osiem, to jest czterolitrowa jednostka V osiem. On to jest oryginalny filtr i też musicie zwracać uwagę, jak wygląda filtr oryginalny, a jak wygląda na przykład w zamienniku, bo dużo częściej ten na przykład widać wyraźnie po tym, zaraz Wam przybliżę, że ma grubsze te użebrowania i to jakby świadczy o tym, że on jednak będzie więcej filtrował. Ale jak na V osiem, na jednostkę, która ma ponad sześćset koni, moim zdaniem jest to takie maleństwo. Tutaj jeszcze mamy takie maleństwo, jeszcze mniejsze maleństwo, to jest filterek z T S F C, ale już nie pamiętam który, ale, który motor, ale gdzieś tam dwa tysiące osiemnasty rok. To jest tak, dwa tysięczny rok, dwa tysiące ósmy, dziesiąty, to jest dwa dwadzieścia, dwudziesty drugi w górę chyba, to jest osiemnasty w górę, to jest T F S I, jakiś silniczek, on jest malutki, Nie ma co jakby porównywać do tego dużego nawet. On jest malutki i tak to wygląda. Tutaj y, to jest filtr oleju, zaraz mi ktoś zarzuci, co ty pierdolisz głupoty jakieś, pokazujesz filtr oleju z Estronika. Tak, to się zgadza, to jest filtr oleju z Estronika. Nijak to się ma do silnika, ale występuje taki filtr oleju w, w silnikach T F S I, już nie pamiętam jakich, ale mamy coś takiego na magazynie na stanie, więc zrobimy te silniki. Jak będę miał kiedyś, to wam pokażę. On jest jedynie troszkę wyższy, tak? On objętościowo jest powiedzmy troszkę wyższy niż, niż ten, ale jest takiej średnicy. Do, dosłownie jest takiej średnicy, tak? Takie mamy filtry oleju. I, i po co ja wam w ogóle kręcę ten cały film o tych filtrach, tu jakaś puszka stoi, nie wiadomo o co chodzi. O to chodzi, że tak, że problem jest tego typu, że ten silnik opiłkował, stukał, ale jeździł. Passaty B sześć też się zacierały. B L S-y, silniki miały problemy z panewkami i tym rodzaju, rodzaju. Te silniki jeszcze stukały, ale jeździły. Te silniki już nie stukają, ponieważ mają zmienny wydatek pompy oleju i jak spada ciśnienie przez to, że panewka na przykład jest uszkodzona, to pompa sobie jakby dodaje i redukuje, dodaje sobie to ciśnienie, żeby utrzymać cały czas te same wartości. Dlatego z praktyki wiem, na przykład silnik C R T C, na początku jak były problemy, też tam diagnozowałem. Te silniki pracują nawet bez panewek. Jak nie masz panewki i on się nie zagrzeje, on naprawdę nie stuka. On nie będzie pracował na ten cylinder, ale nie ma takiego tłuk-, po prostu tłuczenia jak, jak, jak w innych silnikach, tak? Więc tak, te silniki miały opiłki, ale jeździły, te coś tam się zacierały. Te silniki jak złapią opiłki, to nie stukają, ale po prostu stają jakby na dębowo od razu, tak? To jest kwestia paru minut. Te silniki podobnie. Niestety od dwa tysiące piętnastego roku, od dwa tysiące piętnastego roku, gdzie weszła pompa z, czy system olejowy z zmiennym wydatkiem ciśnienia oleju, takie rzeczy się zadzierają. Zapytacie, co to za puszka w ogóle. Ja jestem dość starym mechanikiem i pewnie dużo, dużo ludzi jeszcze pamięta. Pamiętacie Mercedesy? Bo ja to się uczyłem na Mercedesach, na przykład tych beczkach, czy, czy takie busy były. Ja tam nie, nie, nie wiem dokładnie, ale pamiętacie Mercedes, jaki miał filtr oleju? Mercedes miał filtr oleju, gdzie wkładało się wkład. Prawdopodobnie tu jeszcze była taka sprężynka, bo już nie pamiętam. Podnosiło się tą sprężynkę i wyciągało go hakiem. I on był wkładany jakby do obudowy filtra oleju. Taki duży wkład. Myślę, przepraszam, myślę, że nie przesadziłem. Wkładany do fil-, obudowy filtra oleju. I pamiętam, taki był aluminiowy dekielek przykręcany na dwie śrubki trzynastki, czyli ósemki śrubki, trzynastka klucz, tak?
Taki gruby, tak? Ale te auta jeździły po milion kilometrów i oczywiście pomijając tam rozrząd, łańcuch dwurzędowy i tak dalej, ale kiedyś miałem taką sytuację z takim Mercedesem, że pan przyjechał i po prostu skarżył się na to, że auto nie pracuje na jeden cylinder. Fakt faktem, ten Mercedes czy był dobry, czy niedobry, i tak głośno chodził i stukał, więc może i facet tego nie zauważył. Summa summarum, po ściągnięciu głowicy, bo okazało się, że nie ma ciśnienia na jednym cylindrze, okazało się, że nie ma tłoka. Ale nie, że ten tłok się rozpadł i wpadł do miski. Ten człowiek tak długo jeździł tym autem, że sworzeń wydarł całą, y, całą tuleję i po prostu zrobił dziurę jeszcze w bloku, więc takie to były silniki. Ja wiem, że nie można wracać, jakby ktoś mi zaraz zarzuci, a bo ty mówisz, że kiedyś to było, że teraz są inne, są normy i tak dalej. Silniki jako silniki są naprawdę, naprawdę udane. Więc tak to wygląda, zaraz opowiem kilka szczegółów, więc będzie druga część filmu.